Lewy, jego mandaty za przekraczanie ograniczeń prędkości, ale także tragiczny efekt Cristiano Ronaldo dla Juventusu. Witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś także o transferze Krzysztofa Piątka do Bayernu Monachium, Alexis Sanchez kolegą Cristiano Ronaldo, a Iker Casillas dementuje plotki o zakończeniu kariery. Wczoraj dołączyło do nas siedemdziesiąt pięć osób. Witam każdego bardzo serdecznie. Przypominam, że na sto dwadzieścia tysięcy subów kolejne losowanie piłki. Tak więc jeśli jeszcze nas nie subskrybujesz, zachęcam Was do kliknięcia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Poza tym dziś również mam dla Was niewielki konkurs. Do zdobycia bowiem jest PaySafe Card o wartości dwudziestu złotych. Jedyne co musicie zrobić, to subskrybować kanał, zostawić lajka pod tym filmem oraz odpowiedzieć na pytanie dokładnie z tej zagadki. Waszym zadaniem jest napisać nazwiska piłkarzy, których właśnie widzicie na zdjęciu. Jeśli już to zrobicie, ja wylosuję zwycięzcę i w kolejnym filmie pojawią się wyniki. Tak więc już jutro wpadnijcie na kanał, na pewno będzie nowy film, aby zobaczyć, czy to może nie wy wygraliście. Ale uwaga, bo już jutro oprócz tego kolejny konkurs. Zbliża się koniec roku szkolnego, czas sprawdzianów, egzaminów i dlatego będziecie mogli zdobyć kilka długopisów marki Zakazany Długopis. Ale o tym więcej dopiero jutro, więc po raz kolejny zachęcam do kliknięcia dzwoneczka. A teraz już koniec z tymi informacjami i zapraszam do oglądania. Wczoraj mówiłem o tym, że Robert Lewandowski i Bayern Monachium nadal nie osiągnęli porozumienia w sprawie nowej umowy i nadal nie została ona podpisana. Kością niezgody jest długość kontraktu. Polak oczekuje dwóch lat, a władze Bayernu oferują tylko umowę przedłużoną o jeden rok. To miało rozczarować Polaka, który nie podpisał nowej umowy. I tu podobno całkiem ciekawy interes wyczaiły władze Bayernu. Otóż jeśli Lewy nie podpisze umowy, to wcale tragedia się nie stanie. Włoski dziennik Tutto Mercato informuje, że jeżeli tak potoczyłyby się sprawy, to do Monachium zawita kolejny polski napastnik, Krzysztof Piątek. Po tym co Lewy wyprawiał i tak naprawdę nadal wyprawia w koszulce Bayernu, władze Bawarczyków są przekonane do pozyskania kolejnego Polaka i bardzo optymistycznie patrzą na ten transfer. Jeśli ten okres posuchy z golami u Piątka się zakończy, to transfer już tego lata do innego klubu stanie się całkiem realny. A jeśli Milan nie awansuje do Champions League, to będzie on raczej więcej niż pewny. Bardzo mnie zastanawia, czy ta informacja ma jakiekolwiek podstawy, ale mimo to nie zmienia to faktu, że taki transfer byłby bardzo ciekawym posunięciem, a tym bardziej gdyby Lewy i Piątek mogli zagrać razem w klubie. W karcie pojawia Wam się ankieta, gdzie możecie zagłosować, czy chcielibyście Krzysztofa Piątka w Bayernie Monachium. A teraz tradycyjnie suchar, tym razem od Oskara. Jaka jest ulubiona drużyna ochroniarzy? Juventus. Coś mi się wydaje, że chyba nie każdy to zrozumiał, ale jeżeli załapaliście, to koniecznie zostawcie lajka pod tym filmem. A tego newsa podesłał Michał Zieliński, tak więc wielkie dziękuję. A jeżeli ty również chciałbyś wysłać jakiegoś ciekawego newsa, fajną informację transferową, czy też nie tylko, możesz to zrobić za pomocą Instagrama Landri i ty, link macie w opisie filmu.
Manchester United, kupując Alexisa Sancheza, popełnił wielki błąd. Ja osobiście jako kibic mega się z tego faktu cieszyłem. Uważałem, że to idealny transfer. W końcu Alexis był już piłkarzem Arsenalu, czyli był ograny w Premier League i co chyba jeszcze bardziej istotne, był liderem kanonierów. Uważałem, że ten transfer to będzie strzał w dziesiątkę i okaże się o wiele lepszy niż na przykład Angel Di Maria. I jak ja bym chciał się wtedy nie mylić, Sanchez niczym się nie wyróżnia na tle reszty drużyny, a inkasuje zawrotną tygodniówkę. United wpompowało w niego tyle swojego budżetu, że jak tylko o tym pomyślę, to naprawdę robi mi się smutno. Teraz United za wszelką cenę chce się jego pozbyć. czterysta tysięcy tygodniówki to za wiele na to, co oferuje na boisku. Szczególnie przeraża dyspozycyjność Alexisa. Co kilka spotkań łapie jakąś kontuzję, która wyklucza go z gry na kolejne tygodnie. Ja rozumiem, żeby to było raz, no maksymalnie dwa razy, ale zdarzyła się sytuacja, gdy wszedł na boisko w końcówce spotkania, bo właśnie wtedy powracał z kontuzji i tego spotkania też nie dokończył. Znowu coś mu się stało. Zainteresowani pozyskaniem piłkarza mają być dwa wielkie włoskie kluby, Inter Mediolan oraz Juventus, ale one bardzo spokojnie i z wielkim dystansem podchodzą do jego pozyskania. Największą zaporą jest jego pensja. Ani Inter, ani Juventus na pewno nie pokryją jego tygodniówki, a na pewno nie w takiej formie, co obecnie prezentuje. Jedynym wyjściem wydaje się być możliwość podpisania takiej umowy, na mocy której to Czerwone Diabły będą płaciły część jego uposażenia. Jakby nie było, to i tak i tak klub z Manchesteru wyjdzie na frajera, który daje się czyścić z pieniędzy. I choć do tego transferu jeszcze daleka, a raczej bardzo daleka droga, to wydaje się, że kierunek transferu do Włoch na obecną chwilę jest najbliższy Chilijczykowi. A jeśli już mówimy o United, to teraz proszę o uwagę, bo w tym sezonie wcale nie jest tak, że nie wywalczyli żadnego trofeum. Zdobyli jedno, ale chyba najbardziej istotne. Otóż murawa na Old Trafford była najlepsza z całej ligi. I wygląda na to, że cały zespół naprawdę dobrze funkcjonuje, tylko piłkarze nie potrafią kopać piłki. Zachęcam, abyście dołączyli do naszej drużyny w grze Football Team. Poszukujemy szczególnie napastników oraz obrońców, bo tam mamy luki. Tak więc jeżeli chciałbyś zagrać z największymi sportowymi youtuberami w Polsce, zapraszamy do nas. Powstała też nasza akademia dla słabszych kont, nazywa się Akademia Landrynki. Jeśli nie łapiesz się do pierwszego składu, zapraszamy właśnie tam i konta, które rozwiną się najbardziej, trafią potem do głównego składu. A rejestrując się z linku poniżej dostaniecie dwieście energii na sam start, dzięki czemu szybciej rozwiniecie swojego piłkarza. Iker Casillas dementuje informację o zakończeniu kariery. Wczoraj portugalska prasa podała informację, że Iker Casillas zakończył karierę. Powodem tej decyzji miał być zawał serca, do którego doszło na początku maja tego roku. Jednak okazuje się, że była to zwykła plotka i nie ma żadnego związku z rzeczywistością. Na swoim Instagramie napisał: dementuję wszystkie plotki. Jeszcze nadejdzie dzień, w którym ogłoszę zakończenie kariery. Pozwólcie mi to zrobić osobiście, kiedy nadejdzie ten moment. Ale to jeszcze nie teraz. Wczoraj rozmawiałem z doktorem i wszystko zmierza w dobrym kierunku. To wspaniała wiadomość, którą chciałem się z wami podzielić. Ja się tego nie spodziewałem i myślę, że wy też nie, ale jest to wspaniała informacja i jeżeli faktycznie powrót Ikera byłby możliwy, to pozostaje nam tylko podziękować, że taka legenda może jeszcze trochę pograć.
Massimiliano Allegri, czyli obecny trener Juventusu, już nie poprowadzi starej damy w przyszłym sezonie. Wczoraj taka informacja obiegła cały piłkarski świat. Włoch spędził w Turynie pięć lat, a jak sam dodaje, było to pięć cudownych lat. Zdominowali Ligę Włoską, dwa razy udało im się nawet dojść do finału Champions League, ale niestety dwa razy ulegli. W tym sezonie, choć po raz kolejny wygrali ligę i to nawet kilka tygodni wcześniej, to w Champions League nie dali rady Ajaxowi Amsterdam. Spekulacje na temat jego odejścia trwały od kilku tygodni. Informacje były sprzeczne. Jedne media twierdziły, że odejdzie, a drugie, że dostanie kolejny kontrakt do podpisania. Teraz wiemy już wszystko. Na informację, kto zastąpi Massimiliano, musimy jeszcze poczekać. Cristiano Ronaldo jest wspaniałym piłkarzem, jednym z najlepszych na świecie, ale jego obecność w Juventusie ma nie podobać się wielu piłkarzom. Wielu piłkarzy czuje się skrępowanych na boisku, że cały czas muszą grać pod Cristiano Ronaldo. Szczególnie chodzi o Paulo Dybalę. O całej sytuacji związanej z C R siedem i resztą drużyny wypowiedział się brat Paulo, Gustavo. Oczywiście istnieje duża szansa, że odejdzie. On potrzebuje zmian. Nie mogę powiedzieć, gdzie dokładnie odejdzie, ale jest to bardzo prawdopodobne. Paulo nie jest jedynym piłkarzem, który nie czuje się komfortowo w Juventusie. Jest wielu takich zawodników i on nie będzie jedynym, który opuści Juve. A tutaj uwaga, bo Argentyńczyka ma pytać między innymi Bayern Monachium czy Manchester United. Lewy już od kilku lat mieszka w Niemczech i obecnie zna tamtejsze przepisy i zasady być może lepiej nawet niż polskie. Jednak na samym początku różnie to bywało. Każde państwo ma naprawdę wiele różnic w prawie i sprawia to, że podróżując do innych krajów warto zapoznać się choć trochę z ich przepisami. Przed historią Roberta Lewandowskiego warto dodać bardzo popularne powiedzenie, że nieznajomość prawa szkodzi. Tak właśnie było w przypadku Roberta. Ostatnio udzielił wywiadu Deutsche Welle, czyli niemieckiej stacji, która nadaje programy telewizyjne, jak i radiowe. W wywiadzie opowiedział o swoim życiu w Niemczech. Jak żyje się w Niemczech tak sławnym Polakom jak ty? Monachium jest bardzo specyficznym miastem, nawet jak na Niemcy. Tutaj ludzie bardzo szanują życie prywatne innych, także czasem boją się nawet podejść. Tu naprawdę jest spokój, w Dortmundzie wyglądało to inaczej. Ludzie żyli z piłkarzem, żyli ze mną, przeżywali to, jak się pojawiłem na ulicy. W Monachium jest to bardzo stonowane. A więc możesz tu tak po prostu iść na zakupy? Oczywiście, w Polsce też. W ubraniach prywatnych nie rzucam się w oczy. Zakładam czapkę z daszkiem i faktycznie mniej osób zwraca na mnie uwagę. Kwestia paparazzi wygląda tu zupełnie inaczej niż w Hiszpanii, we Włoszech czy w Polsce. Tu jak ktoś robi ci zdjęcia, to tylko wtedy, kiedy jest to oficjalne wyjście, albo wie, że na pewno się tam pojawisz. Ale żeby ktoś czekał na ciebie w ukryciu, w Niemczech z tym się nie spotkałem. Powiedziałeś kiedyś, że to, co w Polsce jest problemem, w Niemczech jest nie do pomyślenia. Co miałeś na myśli? W pierwszym tygodniu, jak przeprowadziłem się do Niemczech, na odcinku dwóch kilometrów na tej samej trasie dostałem trzy mandaty. Limit wynosił pięćdziesiąt kilometrów, a ja jechałem pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt siedem. Myślałem, że jak jadę sześćdziesiąt czy nawet sześćdziesiąt pięć, to będzie ok, a trzy razy złapał mnie radar. W Polsce nawet jak radar stał, to te dwadzieścia kilometrów było dopuszczalne. Mandaty były małe jak zaparkowanie, ale sam fakt, że ktoś musiał wysłać dokument, a papier i wysyłka kosztują, więc nie wiem, czy to było w ogóle opłacalne. Czasami jest on moim zdaniem aż do przesady.
Na dziś to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Zachęcam do zasubskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia.